Monika Włodarczyk, witam Państwa, zapraszam na kolejny program z cyklu Czas dla Dolnego Śląska. Dziś moim gościem w studiu jest pani Agnieszka Klarman z Instytutu Pamięci Narodowej, oddziału we Wrocławiu. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Spotykamy się przy okazji zakończonej konferencji naukowej, dwudniowej konferencji naukowej, która odbywała się we Wrocławiu, która zatytułowana była Antropologia bezpieki, nieklasyczna refleksja nad aparatem bezpieczeństwa w PRL-u. Wymowny tytuł, trudny tytuł, no właśnie, czy czytelny tytuł? Jaki był cel tej konferencji?
Celem konferencji było odwrócenie perspektywy badawczej dotychczas kojarzonej z konferencjami Instytutu Pamięci Narodowej. Mieliśmy ochotę podjąć dyskusję, refleksję na temat dziedzin do tej pory niedotykanych. Chcieliśmy się poruszać niekoniecznie w schemacie takim typowym dla badacza historii, który przedstawia przyczynę, wydarzenie i skutek, tylko chcieliśmy troszeczkę odwrócić perspektywę, gdzie w centrum znajdzie się człowiek z jego zaletami, wadami, słabościami, predyspozycjami, mentalnością, moralnością. Chcieliśmy uczynić podczas tej konferencji człowieka osią tych po prostu rozważań. I będzie to zarówno człowiek jako oficer aparatu bezpieczeństwa, ale również człowiek poszkodowany, jak również szary obywatel. Także ten człowiek przejawiał się podczas tych dyskusji na konferencji w bardzo wielu aspektach.
No właśnie, agent służb bezpieczeństwa, jego ofiara, czy wreszcie szary obywatel, który no, być może nie został dotknięty, ale chyba to nie jest możliwe w czasach PRL-u, by rzeczywiście nie otarł się o aparat bezpieki. Na jakie akcenty stawialiście Państwo dużo większą uwagę? Czy to był właśnie, czy to była analiza dotycząca samej agentury, czy raczej ofiar?
To znaczy analiza szła tutaj bardzo wieloma wątkami. Były wątki typowo psychologiczne, więc poruszanie tutaj aspektu motywu pobudek, strachu, dlaczego ludzie podejmowali współpracę z bezpieką, dlaczego jej nie podejmowali. Również ta druga strona medalu była pokazywana, czyli ci oficerowie prowadzący, oficerowie werbujący, jaką oni musieli mieć konstrukcję psychiczną, jakimi predyspozycjami się wykazać, żeby na przykład być skuteczni w werbowaniu tajnych współpracowników dla siebie. Szary obywatel też jest tutaj ciekawym elementem, dlatego że on tak naprawdę jest częścią społeczeństwa, który potencjalnie może być zarówno tajnym współpracownikiem, jak i ofiarą systemu. A często występuje wielorakiej roli.
Jaka wiedza płynie dla badacza, ale także dla odbiorcy, dla badacza teczek i dla odbiorcy, czyli dziś przeciętnego obywatela, z samych teczek, z tych dokumentów, które bezpieka wyprodukowała?
Przykro byłoby powiedzieć, że żadna wiedza z tego nie płynie. Znaczy, trzeba tutaj przewrotnie odwrócić to. Chodzi o to, że ten stricte materiał wytworzony przez aparat bezpieczeństwa jest takim materiałem suchym. My podczas tej konferencji, jak i również podczas badań zawsze podkreślamy, że należy interpretować bardzo szeroki kontekst, w jakim ten dokument był wytworzony. Kontekst kulturowy, kontekst społeczny, kontekst polityczny. I właśnie czytanie literalne teczek zazwyczaj niewiele daje, jest często bezproduktywne. Obecnie badacz historii ma ogromny problem z nadmiarem źródeł. I często rozleniwiony tym nadmiarem źródeł nie kusi się o jakieś dogłębne, syntetyczne analizy, tylko właśnie literalnie przytacza to, co jest napisane w tych aktach, a tam najwięcej jest napisane między wierszami.
No właśnie, niektórzy publicyści, niektórzy politycy, niektórzy uczestnicy życia publicznego i takiej szerokiej debaty historyczno-edukacyjno-informacyjnej twierdzą, że bez teczek bezpieki nie da się prawdziwie opisać funkcji, roli i zasad, a także dziejów PRL-u. Zgadza się Pani z tą opinią? Że są to kluczowe materiały, kluczowe źródła do opisania tamtej rzeczywistości
To znaczy, myślę, że nie można ich stawiać na pierwszym miejscu, głównym miejscu, że taka definicja, że są to kluczowe, jest definicją nadużywaną i to jest taka fantastyczna karta przetargowa używana głównie właśnie w dyskursie takim
politycznym, bieżącej polityki.
bieżącej polityki, bo tak naprawdę są to akta w swoim jak gdyby pochodzeniu tylko nietypowe. Ciąży na tym ten stereotyp społeczny, tak, że to one pochodzą od tej policji politycznej, czyli od policji myśli. My się spodziewamy tam odkrycia niesamowitych właśnie rzeczy. To jest ciągle również ten stereotyp, że każdy był obserwowany, każdy miał swoją teczkę, wszystkim się służba interesowała. Było tak, ale było też inaczej. Nie można tego tak liniowo i jednoznacznie interpretować.
Chociaż historycy twierdzą, że nie było w PRL-u grupy środowiskowej, grupy społecznej, która nie byłaby inwigilowana, kontrolowana właśnie przez służby bezpieczeństwa, przez konkretnych agentów.
To znaczy oczywiście, szereg jak gdyby pola zainteresowań Służby Bezpieczeństwa były niezwykle, niezwykle szerokie. Były to środowiska zarówno środowiska twórcze, naukowcy, dziennikarze, twórcy. Były to środowiska związane z Kościołem. Po prostu ktoś na górze określał kierunki inwigilacji społeczeństwa i po prostu jaka instrukcja odgórna przychodziła, takie środowisko padało ofiarą Służby Bezpieczeństwa.
Czy po tym, jak teczki zostały w jakiś sposób, no może nie skodyfikowane, ale w jakiś sposób uporządkowane, zweryfikowane przez badaczy historii, płynie jakaś konkretna wiedza o tych dokumentach? Czy można je sklasyfikować na te, które mają doniosłą, ważną wiedzę historyczną, po te najmniej istotne, które zawierają nieprawdziwe, śladowe informacje, bo stąd też płynęła cała dyskusja polityczna lat 90., lat 2000, czy odtajniać te dokumenty, czy nie. No właśnie, jak historycy poradzili sobie z dokumentacją pod kątem takim czysto naukowym?
To znaczy historyk, kiedy ma kontakt z aktami wytworzonymi przez aparat bezpieczeństwa, myślę, że nie jest uprawniony do tego, żeby sortować to na akta bardzo ważne, mniej ważne, w ogóle nieważne. Myślę, że praca historyka to jest takie składanie układanki z pucli i trzeba na to tak patrzeć całościowo, holistycznie. To znaczy element, który pozornie wydaje nam się bardzo nieważny na ten moment, być może za kilka lat, za 5, za 10, za 20, w kontekście innego dokumentu, który będzie pochodził z zupełnie innego źródła, okaże się dokumentem kluczowym.
Czy jaka wiedza płynie z teczek dziś o PRL-u? Czy był to sprawny aparat, który dogłębnie i skutecznie inwigilował wszystkie struktury społeczne? Czy był to jednak rzeczywiście aparat, który no może nie do końca był w stanie utrzymać pełną dyscyplinę społeczną?
To znaczy trzeba podkreślić to, że to bardzo różnie było w różnych okresach. PRL nie jest tą taką strukturą, nie jest monolitem, nie jest jednolity. Zupełnie inaczej sytuacja wyglądała w 56 roku, w 70., w latach 80., u schyłku różnie Różnie to wyglądało. Natomiast jaka wiedza z tego płynie? Niewątpliwie była to instytucja bardzo dobrze zorganizowana, która posiadała swoje struktury, swoje metody, swoją taktykę oddziaływania. I ta taktyka jest jeszcze bardziej niebezpieczna, dlatego że my widzimy głównie często w takich przekazach medialnych głównie ten aspekt przemocowy. Natomiast tutaj są bardzo ważne i bardzo ciekawe dla badaczy wszystkie te techniki oddziaływania społecznego, tak zwane pośrednie, więc wszelkiego rodzaju już nawet nie nachalna propaganda, tylko właśnie misternie tkana manipulacja, dyskretna perswazja, emitowanie różnych informacji interpretujących. To były metody, które można wysupłać teraz, badając te akta.
Jednak pozostanę przy tej brutalności, która no, można powiedzieć najbardziej interesuje może większą część społeczeństwa, bo bezpośrednio jednak dotkniętych kilka pokoleń było tąże brutalnością. Lata 45-56 i ofiary komunistycznego reżimu tu we Wrocławiu na Osobowicach ekshumowane dziś szczątki ludzi, którzy zginęli, zostali zamordowani brutalnie w więzieniach we Wrocławiu. No właśnie, na ile jest to żywy przekaz, na ile teczki są odzwierciedleniem tego, co możemy jeszcze ciągle dziś zobaczyć, no, choćby na takim cmentarzu, w którym realizowane czy prowadzone są takie prace ekshumacyjne.
Jest to bardzo ciekawe pytanie, bo tak naprawdę gdybyśmy wzięli literalne brzmienie teczki, to gdybyśmy przeczytali, w jaki sposób powinna być wykonywana kara śmierci, tam znajdziemy, jak powinien wyglądać pluton egzekucyjny. Mało tego, znajdziemy protokoły ze składem tego plutonu, że kara była wykonana, kiedy i którego dnia. I to nam literalnie mówią teczki. Natomiast kiedy zderzymy to teraz z tymi bardzo doniosłymi badaniami rozpoczętymi przez profesora Krzysztofa Szwagrzyka, z badaniem tych miejsc pochówku, możemy zweryfikować wiedzę płynącą z teczek literalnie z wiedzą, po pierwsze z wiedzą lekarzy, czyli medycyny sądowej. I okazuje się, że ten na przykład protokół kary śmierci, który mamy, w ogóle nie koreluje ze znalezioną ofiarą w mogile.
Nie jak się ma do rzeczywistości.
Okazuje się, że nie było żadnego plutonu egzekucyjnego, że większość wyroków śmierci była wykonywana tą tak zwaną metodą katyńską, czyli zazwyczaj jednoosobowo przez strzał w potylicę. I tutaj właśnie to zderzenie, dopiero poskładanie tych wielu elementów wiedzy właśnie interdyscyplinarnej, historyka, antropologa, archeologa, lekarza, dopiero właśnie pełen obraz nam daje.
W jaki sposób powinna, w jakim kierunku powinna iść dyskusja Pani zdaniem, czy zdaniem uczestników konferencji? Dyskusja dotycząca otwarcia zasobów IPN-u, czyli dostępu do dokumentów, które przygotowywała, preparowała bezpieka, czyli otwarcia teczek. Na ile to powinien być proces, który obowiązuje obecnie? Jeśli tak, to jak wygląda to teraz, a na ile powinien się on ewentualnie zmienić?
Myślę, że to nie jest pytanie do badacza, to nie jest pytanie do historyka, to jest pytanie jak gdyby polityczne, o dużej
Polityczno-społeczne.
polityczno-społeczne. I to jest kwestia tego tak naprawdę, jak społeczeństwo się mówi i co społeczeństwo chce, co społeczeństwo zyska poprzez otwarcie tych archiwów, czy coś straci. Tak naprawdę to jest pytanie do nas jako do obywateli, tak? W związku z tym my jako obywatele sami sobie powinniśmy na to odpowiedzieć i później w głosowaniu podczas wyborów opowiedzieć się za opcją, która społeczeństwu odpowiada. Ja jako badacz nie mam prawa do takich po prostu dostawiania takich diagnoz czy po prostu czy propozycji.
Jak jest dziś z dostępem do dokumentów przygotowywanych, preparowanych przez Służby Bezpieczeństwa w Polsce? Kto ma do nich dostęp?
Dostęp można podzielić na takie trzy kanały. Przede wszystkim najważniejsze osoby z punktu widzenia społeczeństwa to są osoby pokrzywdzone. Każdy pokrzywdzony może złożyć tak zwane zapytanie do Instytutu Pamięci Narodowej w swojej sprawie. Jeżeli się okaże, że faktycznie był pokrzywdzonym, otrzymuje dostęp jak gdyby dotyczący jego osoby. Oczywiście musi być odpowiednia procedura, która to zweryfikuje, która uczyni ten dostęp legalnym. Następna grupa to są badacze, czyli każdy, kto chce prowadzić badania naukowe dotyczące aparatu bezpieczeństwa, okresu PRL-u, gdzie byłyby mu potrzebne akta wytworzone przez aparat bezpieczeństwa, może złożyć wniosek badawczy i również ma dostęp. I trzecią grupą, która ma pełen dostęp do teczek, jest grupa dziennikarzy.
I rozumiem, że wszystko to stosowne akty prawne regulują. Jeżeli tylko ktoś bardzo chce, to rzeczywiście ten dostęp może mieć.
Oczywiście.
Pani Agnieszka Klarman z Instytutu Pamięci Narodowej z wrocławskiego oddziału tejże instytucji była dzisiaj gościem programu. Dziękuję serdecznie Pani za przyjście do studia. Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Kolejny program za tydzień. Do zobaczenia.